Siema, z tej strony kapsel490, to jest nowy odcinek serii Zagrajmy Battlefield Heroes. Dobra, dzisiaj pokażę wam moje uzbrojenie oraz broń, które polecam na każdej z klas. Dobrze. Gram karabin maszynowy Maxwella, podwójny kłopot Hubla oraz wytworny pogromca czołgów. Sobie kupię za niedługo Szwajcara, znaczy super Szwajcara. Dobrze. W sklepie wam pokażę. Tak. Polecam dla Gunnera, znaczy strzelca, projektor Omega oraz super Szwajcara. Ze strzelb to Brutal Boxer oraz dźwiękowy wybuch Steve'a. Tutaj to tylko skrót przez próżnię. To jest teleportowanie się. Coś nam dopłaca, jak się ma mało HP. Gdzieś przeteleportować. Tak, a z wyrzutni rakiet polecam najbardziej Smoczy Ogień albo w super pogromcy czołgów. Dla żołnierza Solidera polecam M32, tylko to ma. Z pistoletów to tam super ręczną armatę Harry'ego. Ze strzelb no to jeszcze najbardziej, no to te dwie bronie. Na z karabinów maszynowych to polecam AK-74 albo M16. Dobrze, a dla snajperów, czyli komandosów, to polecam MK1 Łobuz ze snajperek, albo tam jakieś inne broń dla Nationalsów. One mają po jednym naboju, najlepiej ulepszyć na dwa albo więcej. No i to będzie chyba tyle. No to sobie zagrajmy. Czekajcie, sobie włożę jakieś misje. Okej, ta może być, ta. No i zamierzam za niedługo kupić chmurotwórcę Jacka, a to jeszcze nie. O, tutaj mam. Co na razie nam misję może z tej. O, może. Dobra, będziemy sobie tę misję robić cały czas. Okej, no to zagrajmy sobie, biorę taką mapkę. Co lepsze? A dobra, proszę patyczka.
W opisie będziecie mieć Skype'a oraz link, jak będziecie chcieli zagrać ze mną w Battlefield Heroes. O, jest rozgrzewka. Teraz wyjdziemy z tego serwa. Ubijemy jednego gościa, jak się uda. Okej. Uhu. O, mu się ładuje. Tu, tu, tu. O, już będzie dwóch. To może tam podlecimy do nich. O, ścinka była. Lol, lag jakiś. Rzuciło mnie. Aj. Dobrze. Nie ma co robić na tym serwerze. O, jest, dobra. O, tam. Pijemy go. Mam granatnik. Ale nie mogę go na razie używać, bo mam na prawym przycisku myszy. Dobra, ten go ubijemy. O. O lol. Dobra, wyjdziemy. Wiem, mam dziwne imię, nie miałem jak wymyślić, ale okej. Najwyżej można zmienić imię, tam sobie kupię funcy, sobie zmienię. Na razie nie mam pomysłu. Możecie podawać pomysły. Dobrze, jeszcze raz wyjdziemy, tylko że w Zatoku Korsarzy, żeby nam się znów ta sama mapka nie włączyła, znaczy ten sam serwer. Okej. Odcinki będę robić co 2 dni albo nawet codziennie. Wolne dni to będzie bywać tak, że czasami będą, czasami nie. To zależy. Okej, ścinka była. Sorry, kolega mi pisze. O, lagi straszne. Okej, już nie ma.
O! Fajnie go zabiliśmy w samochodzie. Oho. Zmierzyliśmy go. O kurczę. Tam ma TNT gościu. O, fajnie. O kurczę. Następny gościu. O, żeż kurczę, zaraz nas rozwalą. O kurczę. Szybko trochę. Gdzie oni są? A, kurczę. Sorry. Mi koledzy spamują. Jak widzicie, mam dwa naboje. Coś słyszycie, to sorry. Mam dwa naboje wyrzutni rakiet. O kurczę. O kurczę. Gdzie on jest? Aj, tu. Aj. Kurczę. O, to jest samochód jakiś. Może będzie można wyrównać szanse. Umrzemy mu. Okej. Okay. Sobie ten pojedziemy. Tam jest komandos. Spróbuję go ubić. Jeszcze tam jest. Kurczę. Tam jest jakiś snajper. Popyla. O kurczę. Strasznie silną snajperkę ma. Ale fuks się sam zabił. Dobra, uleczymy się. Tutaj powinien być dziś komandos. Chyba już zginął. Ajejciu.
Dobra. <laughs> Ale go odepchał. Nie będę się z tym męczył już. O. O kurczę. O, nie. Czemu nie wziąłem sobie szybkości? Nie wiem. A jest autko. Zgram sobie dwie rundki. Nie będę też robił za długich filmów, żeby wam się nie nudziło. Ho, ho. On mi go podrzucił. Dobra, tam go pospychamy, jak się uda. Aj. O, dzięki. Kurczę, on w ogóle noże nie ma na szczęście. Jakiś szybkość dostałem. Lol. Ubili nas. Aj. Okej, tak o, zrobimy. Tutaj szybkość sobie włączymy. Bijemy trochę, jak się uda. Aj, zabiją nas. Kurczę, po co ja się wpychałem? O, na szczęście. Może nas nie ubiją. Ubiją już go. No. Ale dobrze. Nie jest aż tak źle. Może tak zrobimy. Kurczę, trudna ta misja. Właściwie tyle jej robić, ale nudziło mi się. Więc to sobie zrobię. Okej.
Bo my sobie pojedziemy. Tutaj może. W tej rundce będziemy sobie nawet może rozjeżdżać najwięcej gości. Przejmę sobie na górze. To są auta. Przejmiemy sobie. Okej. Sobie teraz rozjeżdżamy dużo gości. O kurczę, czołg. Aj! Kurczę. Nas czołg nie ubił. Okej. Kurczę. Tutaj strzelają. Wyjdziemy sobie. U, dobrze, że nas nie zabił. Się uleczymy tu. Wziął nam auto. Co on robi? Ja sobie wezmę to auto. O. Full HP. Okej. Okay. <laughs> Nie patrzył się. Go zabiłem. Lol. U, kurczę, ścinki mam. Nagrywam frapsem. Co on robi? Co on chce? Może go zaprosimy, bo coś chce. Nie ma żadnego auta, szkoda. O, tam jest jakiś gościu. Kurczę. Strzela. To jest jakiś gościu. Dobrze.
U, ścinka. Kurczę. Dobra, uleczymy się. Okej. W następnym odcinku zagram sobie może z moim kolegą. Nazywa się on Sławo. Aj. Kurczę, ktoś tu jest. Ho, z woleja. Chociaż nie wiedziałem ich. Okej. O kurczę. A tam są goście, więc może ich sobie przejedziemy. Nie, to są nasi. Może pod nich podjedziemy. Okej. Nie chcą wsiadać. Dziwni. O, tam jest gościu. Spróbujemy ich przejechać. Aj, kurczę. Nob. O. Dobrze, że nas tak obrócił. Się uleczymy. Na szczęście nas nie uderzył. Lol. Dobra, podejdziemy sobie tam. Po autko. O kurczę. Przynajmniej zniszczyliśmy trochę czołg. A, wyszedł. Ale okej.
Gościu ze snajperki go ubił. Co by teraz zrobić? O kurczę. A tam. Ha. O, ścinka przez te granaty. Dobra, może go ubijemy? Ubiliśmy, dobrze. O, dzięki. Jaki lag był? A to. O kurczę, tu idzie. Ha, balistyk, fajnie. Lol. O, ładnie go walnęliśmy. O, dobrze. O, kto go tak pocisnął? Okej, pójdziemy tam. Haha, chciał nas ubić. <laughs> Dobrze, że zeskoczyłem. Dobrze, ja się będę z wami żegnać. No to tak, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Jeżeli wam się nie podobało, łapka w dół. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę. I oby jak najwięcej wyświetleń było. Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.